Witam w kolejnym odcinku serii Lucyferiański Agent mówi, pyta jak jest, zatytułowanym Czy postawa promowana przez Szczytów wprowadza komunizm? I chodzi oczywiście o tak zwany system bestii, czyli po mojemu nowy porządek świata. Chociaż tak naprawdę, jeżeli chodzi o ten komunizm, to ja bym doprecyzował, że jest to tak naprawdę połączenie i komunizmu, i faszyzmu pod technokracją, pod butem technokratycznym. Tytułowe pytanie wzięło się stąd, iż Szczytyńscy w swoim najnowszym filmie oznajmili, iż praca Tadeusza Cichockiego właśnie ten komunizm wprowadza. I teraz tak, z tej racji, iż przede wszystkim nie zarabiam w internecie oraz też nie jestem podatny na opinię ludzi, mogę sobie pozwolić na obiektywizm. I powiem coś takiego, że w pewnym sensie rozumiem i szczytyńskich, i Szczytów Polańskich. Rozumiem, co mają na myśli, mówiąc, że jakiekolwiek sposoby tutaj byśmy nie wymyślili, to i tak nie zastąpią one ładu Atta i Mat, czy ogólnie prarodzicieli, czy nawet ładu Atta, jak to często mówią szczytyńscy. I idąc tym tokiem rozumowania, ja się z tym zgodzę. Dlatego ja o tym mówiłem, że to jest równie ważne, co kwestie prawne. Także z całym szacunkiem mówię do tej grupy, ogólnie do Polaków, którzy już wiedzą, że coś jest źle, że powinni coś zrobić. Jak się nie zajmiecie niebocentryzmem, tą wiedzą, tą prawiedzą, to będziecie samostanowić, wypowiadać posłuszeństwa, stawiać bierny opór, aż się po prostu zamienicie w proch. Oczywiście mówię w skali narodowej, bo w skali prywatnej ludzie się jednak na te różne sposoby bronią. Przynajmniej jeszcze na ten moment. Ja przypominam, że tak zwany nowy porządek świata, te agendy 2030, szwaby, nie szwaby, resety, to wszystko jest jednak realizowane. I nie wiadomo, jak długo jeszcze te sposoby będą skuteczne. Jedne mniej, drugie bardziej, ale ogólnie. Także Polaków zapraszam do części drugiej. No a część druga to po prostu przekierowanie na niebocentryzm tych wszystkich, którzy po prostu, powiedzmy, stawiają bierny opór, bronią się przed systemem obecnym, nie chcą go zasilać, opłacać. No Tamci też mają agenta. I to tego samego. Tak przy okazji, na co ten agent ma ich przekierować, tych Polanów, wróć potencjalnych Polanów, skoro oni już w tym siedzą? Bije do tego, że szczytyńscy oficjalnie oznajmili, iż po to przez lata udawałem niebocentryka, aby tych niebocentryków przekierować na te właśnie sprawy, o których tu przed chwilą mówiłem. Między innymi przede wszystkim na pracę Tadeusza Cichockiego. Jaki to ma sens? No właśnie, według mnie nie ma. Ale wracając do tematu, to powiem tak. Odnośnie tych wszystkich spraw, tak zwanych elementów wiedzy o systemie, czy biernego oporu, niezasilania systemu, już konkretnie się wypowiedziałem w pryzmacie właśnie niebocentryzmu. Nie będę zatem w tym odcinku rozkręcał się na nowo w tym temacie. Jak ktoś chce zerknąć sobie w tą część, celem sporu nie powinno być zwycięstwo, lecz postęp do Polanów. Tam jest wszystko fajnie omówione pod kątem niebocentrycznym. I teraz tak, nawiązując do tego, co powiedzieli szczytyńscy, że dekret suwerena, i ja myślę, że chodzi im o dekret Tadeusza Cichockiego, o wypowiedzenie posłuszeństwa nielegalnym organom państwa, że ten dekret wprowadza komunizm, czyli ten system bestii. Oczywiście patrząc z punktu widzenia niebocentryzmu, są różne pseudorozwiązania podawane przez agenturę lub faktycznych pożytecznych idiotów, które właśnie z punktu widzenia szczytyńskich mogą im się wydawać tym samym. To jest to samo co ze mną. Ja wylądowałem w tym samym worze co reszta agentury. Ale nie o tym dzisiaj. Na dzisiejszy odcinek powiedzmy, że nie ma żadnych rozwiązań, absolutnie żadnych rozwiązań do samoobrony, do biernego oporu, czy nawet pseudo-biernego oporu. Nie ma nic, kompletnie nic. Skoro nie ma nic, żadnych rozwiązań alternatywnych, które wprowadzają system bestii, czyli ten komunizm, czy komunizmofaszyzm pod butem technokratycznym, to co go wprowadza? No, czy ludzie w latach 80. byli posłuszni, wypowiadali posłuszeństwo? Nie. A w latach 80. to nie kto inny jak Gorbaczow i stary Bush spotkali się na Malcie i już zapowiadali nowy porządek świata. Są artykuły na ten temat. Specjalnie nie sięgam dalej w przeszłość. To jest 45 lat, prawie 45 lat. Jaki był system bestii w latach 80., a jaki jest dzisiaj? Czy przez te 40, prawie 5 lat ludzie Podjęli jakieś nieposłuszeństwo wobec systemu, które mogłoby ten system spowolnić, zatrzymać, czy raczej są mu posłuszni? Oczywiście chodzi mi, na jakim etapie budowy systemu bestii jest nierządnica, a nie, że system bestii był w latach 80. czy teraz. A więc to posłuszeństwo wprowadza komunizm. Posłuszeństwo wprowadza system bestii. I teraz pytanie, czym różni się pozornie neutralna postawa szczytyńskich i ich wyznawców, to rozwiązanie, które oni promują, od postawy reszty? I oczywiście muszę dodać, bo oni są tak kurwa sprytni, że zaraz powiedzą, że ja nic nigdy nie mówiłem o ingerencji ostatecznej prarodzicieli lub tylko Atta. No, ja mówię o rozwiązaniach na teraz, na oczekiwanie na tą ingerencję. Już nawet w tym odcinku nie poruszam kwestii, czy ta ingerencja może zależeć od naszego postępowania. Ale wracając do tematu, to czy promowana przez szczytyńskich i ich wyznawców postawa, która niczym nie różni się od postawy poprzednich pokoleń oraz tych obecnych, może wprowadzać komunizm. No, proszę sobie odpowiedzieć uczciwie, obiektywnie. Ja tylko powiem, że różnica jest tylko taka, że szczytyńscy i szczyty polańskie wiedzą, po jakiej ziemi stąpają. I tym bardziej jest to dramat.